Kiedy myślimy o Włoszech, zazwyczaj przychodzą nam do głowy podobne obrazki: pizza, makarony, wybiegi mody, zabytki czy gorące plaże. Jeden kraj, jedna kultura. Przynajmniej na pierwszy rzut oka. Ale wystarczy spojrzeć głębiej, by zobaczyć, że Włochy to tak naprawdę dwa różne światy. Na północy mamy rozbudowane autostrady, wielkie miasta i fabryki, które produkują luksusowe samochody i ubrania znane na całym świecie. Turyn, Mediolan czy Bolonia to miejsca, które pulsują biznesem i nowoczesnością. Na południu zupełnie inny krajobraz. Miasteczka są mniejsze, ludzie żyją spokojniej, religia ma dużo większe znaczenie. Bezrobocie jest wyższe, a młodzi często wyjeżdżają, żeby szukać pracy właśnie w Mediolanie czy poza granicami Włoch. Im dalej na południe, tym kraj wygląda inaczej. I to jest w sumie fascynujące, jak jeden naród może w sobie mieścić aż tak dwa różne światy. Interesują cię takie historie? Chcesz posłuchać kolejnych? Zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić nowych odcinków. Można się zastanawiać, no dobra, ale czy ten podział naprawdę jest aż tak wyraźny? Wystarczy spojrzeć na mapy, żeby przekonać się, że tak. Na północy duże miasta są położone blisko siebie i połączone gęstą siecią dróg i linii kolejowych. Turyn, Mediolan, Werona i Bolonia tworzą razem pas zurbanizowany liczący miliony mieszkańców. Na południu wygląda to inaczej. Duże ośrodki, takie jak Neapol, Bari czy Palermo, są rozproszone i oddzielone górami albo wodą. Między nimi dominuje krajobraz mniejszych miasteczek i pustych przestrzeni, bez zwartej sieci miejskiej. Podobnie z autostradami. Północ to gęsta pajęczyna dróg, choćby słynna A4, która łączy Turyn z Wenecją i jest jednym z najruchliwszych korytarzy transportowych w Europie. Na południu sieć wygląda znacznie skromniej. Dobrym przykładem jest autostrada A2 biegnąca z Neapolu do Kalabrii, która przez lata była symbolem niedokończonych i problematycznych inwestycji. Kontrast widać też w religijności. W regionach północnych, jak Lombardia czy Emilia-Romagna, do kościoła co tydzień chodzi mniej niż 20% mieszkańców. Na południu, na przykład w Kalabrii czy na Sycylii, ponad 35-40%. Dwa różne style życia, dwa różne światy. I takich map można by pokazywać dziesiątki, ale żeby naprawdę zrozumieć skalę podziału. Przyjrzyjmy się dwóm wskaźnikom poziomowi rozwoju społecznego oraz dochodom na mieszkańca, czyli PKB per capita. HDI, czyli Human Development Index, to wskaźnik liczony przez ONZ w skali od 0 do 1. Uwzględnia dostęp do ochrony zdrowia, edukacji, zarobków i ogólne warunki życia. Im wyżej, tym lepiej. I tutaj znów widać wyraźny podział. Północne regiony, takie jak Lombardia czy Emilia-Romania, wypadają znacznie lepiej niż południowe. Sycylia czy Kalabria. Im bardziej przesuwasz palcem po mapie na południe, tym wskaźnik spada. Ale uwaga, to nie znaczy, że południe jest biedne w skali świata. Według danych Eurostatu i szacunków instytutów włoskich, nawet najsłabsze regiony południa mają wskaźniki rozwoju społeczeństwa na poziomie około 0,86 to mniej niż w bogatej Europie zachodniej, ale wciąż porównywalnie z krajami takimi jak Chile czy Turcja. Jeszcze wyraźniej różnice widać w PKB per capita. W 2021 roku regiony północne, Lombardia czy Trentino Alto Adige osiągały wyniki wyższe niż średnia w Niemczech czy Wielkiej Brytanii. Na południu natomiast, od Kampanii po Sycylię, dochody na mieszkańca były znacznie niższe. I choć południe stanowi jedną trzecią terytorium i ludności Włoch, to wytwarza zaledwie jedną czwartą całej gospodarki kraju. Nie bez powodu Mario Draghi, były premier Włoch, nazwał kiedyś Mezzogiorno, czyli włoskie południe, największym i najbardziej zaludnionym regionem zapóźnionym w całej strefie euro. I coś w tym jest. Jeszcze mocniej ten kontrast widać na rynku pracy – w 2023 roku w regionach południowych bezrobocie przekraczało 16%, to aż 4 razy więcej niż w zamożnych częściach północy. W Lombardii czy Veneto stopa bezrobocia była tylko na poziomie kilku procent. Żeby to sobie wyobrazić, te 16% to liczby podobne do krajów takich jak Grecja czy Hiszpania, które od lat borykają się z kryzysami gospodarczymi. To naprawdę ogromna różnica w ramach jednego państwa. Niektórzy porównują to nawet do Niemiec po upadku muru berlińskiego. Mówią, że różnice między północą a południem Włoch są dziś większe niż kiedyś między wschodem a zachodem. Dlaczego ten podział jest tak głęboki i trwa tak długo? Dlaczego w przeciwieństwie do wielu innych krajów, gdzie różnice regionalne powoli się wyrównują, we Włoszech ta przepaść wcale się nie zmniejsza, przeciwnie, w niektórych aspektach staje się coraz bardziej widoczna? Jednym z najważniejszych powodów tego podziału jest geografia. To ona od tysiącleci rysuje linię północ południe we Włoszech. A głównym bohaterem tej historii, o którym często się zapomina, jest Nizina Padańska, kraina, która zrobiła dla północnych Włoch więcej niż nie jeden polityk. To największa równina w całej południowej Europie. W świecie pełnym gór i pagórków tutaj rozciąga się szeroki pas płaskiego, żyznego terenu. Od północy otaczają ją Alpy, od południa Apeniny, czyli kręgosłup Italii, a przez sam środek płynie rzeka Pad, najdłuższa i najbardziej żeglowna rzeka kraju. Między Kremoną a Adriatykiem jej nurt jest spokojny i głęboki przez cały rok, co od wieków czyniło z niej naturalną autostradę dla handlu. Żeby lepiej to sobie wyobrazić, Nizina Padańska jest tylko trochę większa niż cała Holandia. I dziś mieszka tu aż 17 milionów ludzi, czyli niemal 1 trzecia populacji Włoch. To właśnie tutaj znajdują się takie miasta jak Mediolan, Turyn, Bolonia, Werona czy Wenecja. Tutaj też można było najłatwiej budować drogi, linie kolejowe i fabryki, bo na płaskim terenie infrastruktura powstaje szybciej i taniej niż w górzystej Kalabrii czy na Sycylii. Nizina Padańska leży tuż pod Alpami, które dostarczają jej ogromnych rezerw wody. Rzeki i strumienie, zasilane topniejącymi lodowcami, płyną wprost do doliny. To oznaczało nie tylko świetne warunki do rolnictwa, ale też dostęp do taniej energii wodnej, o czym jeszcze za chwilę. Kolejną przewagą północy była i wciąż jest woda. Już w latach 90. Europejska Agencja Środowiska pokazywała mapy, na których Włochy wyraźnie dzieliły się na dwa światy. Północ z bogatymi zasobami wodnymi i południe, które znacznie częściej zmagało się z niedoborami. Dalsze prognozy potwierdzają ten trend. Do 2050 roku to właśnie południe ma być najbardziej narażone na suszę i deficyt wody. To miało ogromne znaczenie przez całe wieki. Dolina Padu, zasilana rzekami spływającymi z Alp, stała się idealnym miejscem dla intensywnego rolnictwa. Żyzne gleby, stabilny dostęp do wody i rozległe płaskie przestrzenie tworzyły warunki, których próżno szukać na południu. Wokół równiny rozwijały się inne ośrodki, korzystające ze swojego strategicznego położenia: Triest z dostępem do Adriatyku, Florencja w sercu Toskanii, czy Genua z jednym z najlepszych portów Morza Śródziemnego. Do dziś zresztą największe włoskie porty handlowe to właśnie Triest i Genua. Oba mają naturalnie głębokie, łatwe do obrony zatoki i leżą blisko największych miast północy. Dzięki temu od wieków były bramą handlową łączącą Morze Śródziemne z wnętrzem Europy. Towary z portów w Genui czy Trieste mogły błyskawicznie wędrować w głąb Europy, do Niemiec, Szwajcarii czy jeszcze dalej na północ. Południe oczywiście też ma dobre porty jak Neapol czy Palermo, ale to północne porty położone tuż przy sercu włoskiego przemysłu obsługują największy ruch i przynoszą największe zyski. Jest też kwestia bezpieczeństwa. Centralne i południowe Włochy leżą na jednym z najbardziej aktywnych sejsmicznie obszarów Europy. Apeniny to w rzeczywistości pas uskoków i trzęsień ziemi. Przez wieki południe doświadczało katastrof, niszczonych miast, ruin gospodarstw, migracji i wyludnienia. Na północy wstrząsy były rzadsze i słabsze, co dawało większą stabilność. Tamtejsze miasta mogły rosnąć, a nie być co kilka pokoleń odbudowywane od zera. A skoro mowa o naturalnych zagrożeniach, południe Włoch ma swoją największą, tykającą bombę. Wulkany. I to nie byle jakie, tylko najbardziej znane w całej Europie. Wezuwiusz pod Neapolem, Etna górująca nad Katanią, czy Stromboli i Wulkano na wyspach Liparyjskich. W ciągu ostatnich 150 lat wszystkie z nich dawały o sobie znać. Paradoks południa polega na tym, że życie w cieniu wulkanu ma nie tylko swoje zagrożenia, ale i korzyści. Wulkaniczna gleba to jeden z najżyźniejszych darów natury, idealna pod winnice, gaje oliwne czy uprawy warzyw. Do tego dochodzi potencjał energii geotermalnej. Nic dziwnego, że okolice Etny czy Wezuwiusza przez wieki przyciągały ludzi. Ziemia dawała tu plony, a możliwości osiedlania się były wyjątkowo kuszące. Ale cena za to bywała wysoka. Najsłynniejsza katastrofa to wybuch Wezuwiusza w 79 roku, który pogrzebał Pompeję i Herkulanum. W 1631 roku kolejna erupcja zabiła kilka tysięcy osób w samym Neapolu. Dziś w cieniu Wezuwiusza mieszka ponad 3 miliony ludzi, którzy każdego dnia żyją ze świadomością, że pewnego dnia natura może znowu wziąć górę. Ryzyko trzęsień ziemi... Erupcji, katastrof, sprawia, że południe było od zawsze mniej stabilnym miejscem do inwestowania i budowania wielkich ośrodków przemysłowych niż północ. Tam ryzyko było mniejsze, a zatem rozwój dużo bezpieczniejszy. Jakby tego było mało, północ miała jeszcze jeden potężny atut energię. Dolina Padu leży u stóp Alp, a to oznacza dostęp nie tylko do rzek i jezior, ale i do ogromnych zasobów hydroenergii. Woda spływająca z lodowców od wieków zasilała pola i miasta, a w czasach nowoczesnych napędzała elektrownie wodne. To dawało północy tanią, odnawialną energię. Kolejny punkt przewagi nad południem. Kiedy więc sumujemy wszystkie geograficzne przewagi, żyzne pola Niziny Padańskiej, świetnie położone i łatwe do obrony porty w Genui i Tryście, Bliskość rynków Europy Zachodniej, mniejsze ryzyko katastrof naturalnych i dostęp do taniej energii wodnej, obraz staje się jasny. Północ miała wszystko, czego potrzeba, by stać się sercem włoskiej gospodarki. Nic dziwnego, że to właśnie tutaj skoncentrował się przemysł. Już w latach 70. XX wieku ogromne skupiska fabryk i zakładów rozciągały się od Mediolanu po Turyn, Parmę czy Bolonię. Na południu jedynym większym wyjątkiem był Neapol. Miasto, które próbowało stać się przemysłowym liderem regionu, ale nigdy nie mogło dorównać północnym gigantom. Dwie dekady później przewaga północy była już tak widoczna, że francuscy geografowie stworzyli pojęcie Blue Banana, błękitnego banana. Brzmi zabawnie, ale chodziło o poważną rzecz, o pas najgęściej zaludnionych, najbardziej rozwiniętych i uprzemysłowionych obszarów w Europie. Ciągnął się on od północnej Anglii, przez Londyn, Belgię, zagłębie Rury w Niemczech, Szwajcarię i kończył właśnie w północnych Włoszech, w dolinie Padu. Ale sama geografia nie wyjaśnia wszystkiego. Równie ważna jest historia, i to bardzo długa. Od upadku cesarstwa rzymskiego w V wieku aż do zjednoczenia w 1861 roku, Półwysep Apeniński był niczym mozaika. Dziesiątki królestw, księstw i miast państw często skłóconych ze sobą, czasem rządzonych przez lokalne dynastie, a czasem przez obce mocarstwa. Na północy rzeczywiście często pojawiali się Francuzi czy Austriacy, ale to południe szczególnie długo pozostawało pod władzą obcych. Po upadku Rzymu część regionu kontrolowało Bizancjum. W IX wieku Arabowie podbili Sycylię i rządzili nią przez ponad dwa stulecia. Potem przyszli Normanowie, a jeszcze później Hiszpanie, najpierw Aragończycy, a następnie Burbonowie. Przez całe wieki Sycylia i Neapol były zarządzane z zewnątrz, a miejscowa ludność miała niewielki wpływ na własny los. Tak długa tradycja obcego panowania zostawiła głęboki ślad w gospodarce, polityce i mentalności. Południe było przez wieki rządzone przez władców z daleka, podczas gdy północ mogła rozwijać się w ramach wolnych komun i miast państw, które same decydowały o swoim losie. Przez ponad 200 lat z południem rządzili królowie, którzy nawet tam nie mieszkali. Pierwszym władcą, który naprawdę osiadł w Neapolu, był dopiero Karol III Bourbon w XVIII wieku. Do tego czasu region funkcjonował pod zarządem na odległość. W wyniku tego powstał system wielkich latyfundiów. Majątków ziemskich, kontrolowanych pod nieobecność właścicieli. Rolnicy pracowali na cudzej ziemi, a feudalne struktury utrzymywały się tu dużo dłużej niż na północy. Północ tymczasem rozwijała się zupełnie inaczej. Miasta takie jak Florencja, Mediolan czy Wenecja budowały instytucje oparte na współpracy i samorządności. To sprzyjało narodzinom silnej klasy średniej, handlu i rzemiosła, a z czasem także przemysłu. Na południu brakowało takich tradycji. Obce panowanie i wyzysk nie sprzyjały ani inwestycjom, ani edukacji. Zamiast tego rodziło się poczucie dystansu, a nawet nieufności wobec państwa. I ta nieufność nie zniknęła wraz ze zjednoczeniem Włoch. Północ często widziała w południu balast, a południe patrzyło na północ jak na kolejnego w historii okupanta. Różnice były widoczne już w połowie XIX wieku, tuż przed Zjednoczeniem. W 1859 roku Północ miała ponad 75 tysięcy kilometrów dróg i ponad 2 tysiące kilometrów linii kolejowych. Na południu zaledwie 14 tysięcy kilometrów dróg i niecałe 200 kilometrów torów, skupionych głównie wokół Neapolu. W 1861 roku, gdy powstały Zjednoczone Włochy, Północ produkowała rocznie około 177 tysięcy ton żelaza i stali. Południe zaledwie 1,5 tysiąca ton. Skala różnicy była gigantyczna. Podobnie z edukacją. W kampanii piśmiennych było tylko 18% mieszkańców, na Sycylii 13%, podczas gdy w Piemoncie i Lombardii wskaźniki sięgały niemal 50%. To oznaczało, że północ startowała z lepiej wykształconym społeczeństwem, gotowym do pracy w przemyśle i administracji. Od początku zjednoczone Włochy faworyzowały północ. Cła ochronne wspierały fabryki w Piemoncie czy Lombardii, ale uderzały w południe, oparte głównie na rolnictwie. Na północy przemysł rósł jak na drożdżach. W 1891 roku w fabrykach pracowało tam 26% zatrudnionych, a do połowy XX wieku odsetek ten skoczył do ponad 40%. Na południu było odwrotnie, udział pracy w przemyśle spadał zamiast rosnąć. Południe coraz bardziej zostawało w tyle. Potem przyszły dwie wojny światowe. Przemysł skupiony niemal wyłącznie na północy dawał jej kolejne przewagi. Południe natomiast traciło tysiące młodych ludzi wcielanych do armii, a miliony innych migrowały za pracą do Turynu, Mediolanu, Niemiec, Francji czy Ameryki. Ten masowy odpływ talentów stał się jednym z najpoważniejszych problemów regionu. Wystarczy spojrzeć na mapę współczesnych włoskich marek Ferrari, Lamborghini, Fiat. Prada, Versace, wszystkie te wielkie firmy mają swoje siedziby w północnych regionach. To tam powstają najlepiej płatne miejsca pracy, to tam koncentruje się kapitał. A południe dalej opiera się głównie na rolnictwie i administracji publicznej, gdzie zarobki są znacznie niższe. Włochy to też potęga turystyczna. Rok w rok znajdują się w pierwszej piątce najchętniej odwiedzanych krajów świata. W 2023 roku turystyka odpowiadała za około 10% włoskiego PKB i dawała pracę ponad milionowi ludzi. Ale tu też podział północ-południe jest aż nazbyt widoczny. Z danych z 2019 roku wynika, że do Włoch przyjechało w sumie ponad 220 milionów zagranicznych turystów. I co się okazało? 60% z nich odwiedziło północ, 25% środkowe Włochy a na południe trafiło zaledwie 15%. Czyli mimo, że południe jest podobnej wielkości i mieszka tam podobna liczba ludzi co na północy, to turystów przyciąga 4 razy mniej. A przecież południe ma wszystko morze, słońce, góry, zabytki. Tyle że z różnych powodów, od infrastruktury po promocję, nie potrafi jeszcze przyciągnąć tylu gości co północ. Włochy są jak dwa obrazy namalowane na jednym płótnie. Na północy fabryki, autostrady, luksusowe marki, światła Mediolanu. Na południu spokojniejsze życie, mocno zakorzeniona tradycja i codzienność tocząca się w cieniu wulkanów. Czy ten podział kiedyś zniknie? Na razie nic na to nie wskazuje. I może właśnie dlatego Włochy pozostają jednym z najbardziej niesamowitych krajów Europy.